Witajcie w kolejnym świątecznym odcinku Smaków Kujaw i Pomorza. Święta zbliżają się wielkimi krokami, a czasu na gotowanie coraz mniej. Dla osób, które nie zdecydowały się, co jeszcze ugotować, mamy dwie propozycje bożonarodzeniowych potraw. Będą też życzenia od firm z regionu, a więc czas na gotowanie. Przygotuję łososia na placuszkach owsianych z pysznym sosem z awokado. Podczas pieczenia czasami zostaje Wam ciasto drożdżowe. Dlaczego go nie wykorzystać? I mi właśnie takie zostało. Ciasto słodkie, drożdżowe, takie jak na makowiec na przykład. Nie za dużo, więc myślę, że na to danie w zupełności wystarczy. Do takiego ciasta, już gęstego, wyrośniętego, dodam wodę. Chciałbym, aby było dosyć rzadkie. Dokładnie je wymieszam. Chwilę to zajmie, ale myślę, że warte przygotowania. Ciasto musi mieć konsystencję takiej bardzo gęstej śmietany. Idealnie. Czas nadać jej smak. Do tego potrzebuję łyżkę chrzanu. Całość dokładnie wymieszam. Przygotujemy sos. Do tego potrzeba rozgniecionego awokado. Majonez Cremayo. Cremayo jest w wielu wersjach smakowych. Ja wybrałem tą naturalną. Cremayo to idealna alternatywa dla tradycyjnego majonezu. Nie zawiera jaj, glutenu i laktozy, więc świetnie pasuje dla wegetarian i wegan. Konsystencję ma dokładnie taką jak majonez, więc spora łyżka ląduje w awokado. Jeszcze łyżeczka chrzanu, koperek. Dodamy sok ze świeżo wyciśniętej cytryny i wszystko dokładnie wymieszam. Czas dokończyć moje ciasto. Potrzebuję jeszcze płatki owsiane. Płatki owsiane Górskie Ekstra wytwarzane są z najwyższej jakości surowca przez młyny Stoisław. Jest to produkt naturalny z dużą ilością błonnika pokarmowego. To naturalne źródło białka, potasu, magnezu, żelaza czy fosforu. I jest bez konserwantów, dlatego ląduje w moim cieście. Taka dobra łyżka. Wszystko dokładnie wymieszam. Nagrzewam powolutku patelnię z olejem. Jeszcze chwilę. Płatki owsiane, oprócz tego, że wykorzystuję je do ciasta, nadają się świetnie do wypieku ciasteczek czy na przykład wypieku chleba. Sprawdzimy, czy patelnia jest gorąca. Tak, już jest tak, jak chciałem. I taka dosyć spora łyżka, a nawet więcej, zostanie wylana na patelnię.
I powolutku będę smażył. I teraz najważniejsze, delikatnie obrócić. Cyk. Spójrzcie, piękny złoty placuszek jest gotowy. Ułożę go na talerzu. I już tylko wystarczy zakończyć moją potrawę. Na placuszek ułożę awokado z cytryną i cremajo. Porobię małe różyczki z wędzonego łososia. Wszystko polejemy oliwą koperkową. Koperek, świeżo mielony pieprz. I moje danie gotowe. Proste, ale niezwykle smaczne. Zanim wrócę do gotowania kolejnego przepisu, czas na życzenia. Pierwsza kartka jest od Krajowej Grupy Spożywczej. A jak brzmią? Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Państwu wszystkiego najlepszego, sukcesów w nadchodzącym roku oraz wielu radosnych chwil w gronie rodziny i przyjaciół. Niech te dni będą pełne miłości, uśmiechu i pokoju. Wesołych świąt. Ta jest od Paweko. Wszystkim klientom, współpracownikom i przyjaciołom życzę pełnych miłości i spokoju świąt Bożego Narodzenia. Niech nowy rok przyniesie Państwu tę odrobinę szczęścia, która sprawi, że wszystkie podjęte działania zakończą się sukcesem. Życzy właściciel firmy Paweko. Zanim wrócę do gotowania, przeczytam Wam ostatnią. Spokojnych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w gronie rodzinnym. Obfitości przy stole, pięknie pachnącej choinki, zdrowia, uśmiechu i życzliwości. Nie tylko od święta, ale też na co dzień. Życzy majonez Cremajo. A teraz czas na drugi przepis. Krewetki z sosem czosnkowym. Pokażę Wam swoją wersję. Zaczniemy od przygotowania zimnego sosu. Potrzebuję czosnkowe cremajo. Cremajo ma wiele smaków, ale ja wybrałem właśnie czosnkowy, bo czosnkowy sos robię. Potrzebuję taką sporą łyżkę. Cremajo to świetna alternatywa dla tradycyjnego majonezu. Nie zawiera glutenu, laktozy oraz jajek. Myślę, że świetna propozycja dla wegetarian i wegan. Cremajo już jest czosnkowe, ale moje krewetki potrzebują tego czosnku dosyć sporo. Pokroję bardzo drobno. Do sosu również dodam sok z cytryny.
Świeżo mielony pieprz, sól i troszeczkę koperku. I wszystko dokładnie wymieszam. I tak przygotowany sos już przełożę do naczynia, które będzie podane podczas serwowania mojego dania. Udekorujemy delikatnie oliwą. Czas na krewetki. Potrzebuję szalotkę. Pokroję w krążki. Czosnek, dwa ząbki. Rozgniotę i drobno pokroję. Papryka świeża, pokrojona w drobną kosteczkę. Odrobina oleju, nie za dużo. Kawałek trawy cytrynowej. Lekko ją zmiażdżę i wrzucę na patelnię. Do tego szalotka. Niech się smaży, a ja przygotuję krewetki. Razem z ogonkami. Lekko je natnę. W międzyczasie pokroję kilka listków mięty. Bardzo, bardzo drobno. Cebulka zaczyna lekko brązowieć. Rozpada się, zaczyna być miękka. To jest właśnie ten moment, kiedy mogę dodawać pozostałe składniki. Troszeczkę tymianku. Potrzebuję masło i mąkę. Masło się musi roztopić. I w międzyczasie dodam mąkę. Mąka na pizzę z Zamojskich Zakładów Zbożowych pochodzi z wysokiej jakości zbóż. Ja wybrałem mąkę na pizzę, ponieważ pochodzi z ekologicznych terenów. No jest lżejsza od innych mąk. Otworzymy. Leciutko mi zagęści mój sos. Troszeczkę tą mąkę opalę. Czas na paprykę, czosnek, świeżo mielony pieprz, szczypta soli. Dodam troszeczkę wody. Oczywiście możecie dodać wino, ale ja bym nie chciał, aby było zbyt czuć właśnie winem. Sporo soku ze świeżo wciśniętej cytryny. Czas na miętę i sporą ilość masła. Ma wejść mega maślany sos.
Na tym etapie mogę dodać krewetki. Lekko je ogrzeję. Pamiętajmy, abyśmy krewetek nie ogrzewali zbyt długo. One mają stać się tylko czerwone. Kiedy smażymy je zbyt długo, stają się twarde. Czas na pietruszkę. Wcześniej ją pokroiłem i zalałem olejem. Dzięki czemu powstał mi cudowny zielony olej. I mogę zdjąć z ognia. Na talerz ułożę wcześniej przygotowany sos. Sos z patelni. Ułożę krewetki. Ząbek cytryny. Świeży koperek. I moja wersja krewetek gotowa. Smacznego! W dzisiejszym odcinku Smaków Kujaw i Pomorza to już wszystko. W imieniu swoim, naszych partnerów i Polska Press Grupy życzymy Wam zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia, a zwłaszcza, żeby były smaczne, bardzo smaczne. Wszystkiego dobrego.